Na czym polega idea domu Jakuba Wędrowycza, czyli Muzeum Bimbrownictwa?
No cóż, wymyśliłem, że trzeba byłoby coś wspaniałego pokazać naszym szanownym czytelnikom twórczości Andrzeja Pilipiuka, coś żywego, namacalnego, czyli Muzeum Bimbrownictwa. I z racji tego, że dużo tutaj nam e, przysyłają ludzie eksponatów, będzie to wyeksponowane, będzie cały czas e, stałą ekspozycją, ale oprócz tego, jak zauważyliście, e, mamy bardzo dużo eksponatów regionalnych, bo Andrzej i ja e, jesteśmy regionalistami i dbamy o historię Wojsławic.
Jakie eksponaty będzie można obejrzeć w muzeum?
Oprócz eksponatów bimbrowniczych będzie można zobaczyć regionalistyczne, na przykład szewskie, gdzie mamy ponad czterysta eksponatów. Mamy, tak jak tutaj widzimy, żelazko na gaz przedwojenne, tu mamy kłódkę, samowary, no i wiele innych rzeczy, jak dużo dokumentów, zdjęć, które będą eksponowane w tym muzeum, a ekspozycja będzie zarazem zmieniana raz na rok, tak żeby to nie było nudne i monotonne, a żeby człowiek, który tutaj przyjechał zobaczyć te eksponaty, po raz wtóry przyjechał w przyszłym roku i zobaczył coś nowego.
A kiedy planujecie otwarcie tego obiektu?
Myślę, że jeżeli zrzutka nam się uda, to w przyszłym roku na pod koniec jesieni powinniśmy już otworzyć to muzeum.
E, takie muzeum wymaga dużych nakładów finansowych. Skąd czerpiecie środki, aby powstało?
Przede wszystkim wkład własny, a zarazem też dużo pomagają nasi czytelnicy. Wspierają nas w zrzutkach, organizujemy różnego rodzaju licytacje.
W jaki sposób można wspomóc wasz projekt?
Fundacja Ku Przeszłości zbiera to akurat na zrzutka kropka p l i tutaj możemy wpłacać pod ten link, co jest zawarte. Zrzutkę prowadzi Andrzej Pilipiuk i z tych środków kupujemy materiały, Na muzeum i tworzymy tutaj zakup wszystkiego, fachowców. Serdecznie Państwa zapraszamy do odwiedzania naszego tutaj muzeum. Zawsze chętnie tutaj pokażę, na jakim etapie jesteśmy, bo oprócz sali muzealnych mamy też, będziemy prowadzić tutaj też agroturystykę, tak żeby tu nie było suche muzeum, to chcemy, żeby po prostu kwitnęło tutaj życie. I na połowę tej sali, które będą eksponaty na kółkach szafki przesuwane na drugą stronę, będziemy prowadzić różnego rodzaju warsztaty, spotkania literackie, spotkania integracyjne, tak abyście wszyscy wy, sympatycy Jakuba Wędrowycza, poczuli klimat wędrowiczowski. Także serdecznie Państwa zapraszam. Zapraszam też wspierać naszą rzutkę. No i też zapraszamy na Dni Jakuba Wędrowycza, które już będą osiemnaste.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę udanych zbiórek i tego, żeby muzeum powstało i cieszyło się jak największą popularnością.
Mocno zadowolony, bo tam w tych strojach byli.
No tak.
Tam obok jest Piotrek Wójcik, on ze Świdnika przyjeżdża.
Ja mam czasami, wiesz, takie zapotrzebowanie, żeby ktoś w stroju przyszedł i zagrał na jakimś na przykład instrumencie. Czego nie? No widać, że te barwy to takie mieszane, nie byle jakie.
Pięknie. On sam dobierał, dobierał to. Jeszcze Bartek Sikora.
A tutaj pomniki.
Łaski, łaski się porobił, no. A przekazałeś mu e, prezent?
E, tak, kiedyś mu to dałem to.
Tutaj pomnik Semena Korczaszko. Proszę bardzo. A tutaj obok stoi pomnik Jakuba Wędrowycza.
Czekaj, ja mogę stanąć y, z tyłu, zrobić efekty specjalne dymne. No. Dymnicę też kupiłam, w ogóle teraz też takie. Teraz się staram o dodatek do pracy, bo ja nigdy nie miałam.
Tu powstaje Muzeum Jakuba Wędrowycza, a przed nami na tych planszach znajdują się planowane eksponaty, które znajdą się w owym muzeum.
Nie, nie
Ja widzę, że tak się właśnie tak wypada.
Jak widać, tutaj mamy w głąb ziemi, w głąb czasu, kącik pamięci narodowej, zaginiona szewska
nie jarałam.
Był potrzebny, to chyba
Atlantyda oraz Uczta Bogów.
W sumie tak. Tylko żeby się tego nie zaciągnął za długo.
No, no.
Adwokaci nie pomogą, nic.
No i teraz powiem ci, że już się w ogóle rzeczywiście właśnie na jak mam recepcję, to jakoś inaczej się patrzą.
O, a tu zbliżenie na plakat najbliższej edycji Dni Jakuba Wędrowycza, <clears throat> która to impreza odbędzie się w lipcu dwa tysiące
Fajnie. Ja mam też Wrocławiu. Tak ludzie tak fajnie, wiesz, przypominają w ogóle takiej organizacji i w ogóle tak przepięknie.
To fajnie, cały czas
dwudziestego piątego roku.
I jakbym miała wolny termin, to zawsze chętnie coś zrobię, zagram czy
ciągniemy. Mhm. Tak będziemy kombinować. Wtedy jakiś miałeś w ubiegłym roku koncert.
wesele miałam, wiesz?
A, no. Coś, coś wiem, że tutaj było takiego.
I ostatnie dwie plansze,
Ten, jakiś
jak widać, prezentujące informacje o publikacjach Fundacji Ku Przeszłości, <clears throat> która to formalnie odpowiada za budowę muzeum, oraz tutaj są zdjęcia z budowy samego muzeum i można sobie to wszystko obejrzeć tutaj w Wojsławicach. O, tak wygląda w środku powstające Muzeum Jakuba Wędrowycza. Jak widać, na razie jest tutaj niezły bałagan.
To jest w trakcie budowy.
Jest w trakcie budowy, ale można tutaj zobaczyć, o, jakieś kubeczki bardzo ładne. Że to jeszcze
Za pięćset złotych.
plac budowy w gruncie rzeczy, ale proszę bardzo,
I sztywna.
jak to wygląda.
Wiesz, jaki to ma zasięg?
O,
Eksponaty. Aparat bimbrowniczy.
aparat bimbrowniczy.
Tutaj.
Proszę, proszę. To muzeum, to tu nie wolno tego używać dla własnych potrzeb ani handlu oczywiście.
To są
Ale muzeum może dysponować takimi, a tutaj o, groźny Jakub Wędrowycz z szablą.
tron Wędrowycza.
O, a tutaj jest słynny tron Jakuba Wędrowycza.
Na moje to jest.
Proszę bardzo. I tu Wędrowicz.
Torebką i już bardzo,
Proszę bardzo, Wędrowicz, piękny.
Takie samo.
A tu miejsce dla wampira.
Po co mi coś lepszego?
Jeszcze już nie był.
Byliśmy kiedyś, wiesz? Byliśmy.
E, tak, ale tego jeszcze już nie było.
A to pierwsze piętro muzeum. Też będą tutaj różne pokoje gościnne i z eksponatami, także będzie co oglądać. Proszę bardzo. O, tu na przykład możemy wejść, zobaczyć, jak to się dzieje. Tutaj, o, proszę bardzo. Tu na przykład też możemy wejść, zobaczyć. No.
Elegancko. No powiem Ci, że super macie pomysły tutaj.
Tylko robione.
Pięknie patrzeć, jak się takie rzeczy tworzą. Dobrze, że Krzysia to filmuje.
Rozmawiałem z pomysłodawcą i głównym e, twórcą muzeum, czyli Markiem Farfosem, który mieszka w Wojsławicach i tu właśnie w Wojsławicach tworzy muzeum, o którym nam tak ciekawie opowiedział. Zapraszamy do Wojsławic i do muzeum i na dni Jakuba Wędrowycza w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku.